Hulk, Hulk, twój tata jeszcze nie wrócił do domu. Idź, synku, zobacz, co się stało. Mamo, co ty mówisz? Już idę sprawdzić. Dlaczego tata jeszcze nie wrócił? Czy coś mu się stało? Boże, proszę, niech mojemu tacie nic się nie stanie. Mulk baj, ludzie z sąsiedniej wioski widzieli, jak sołtys zabrał twojego tatę samochodem. Co? Dziś przewrócę niebo i ziemię, ale ten sołtys nie ujdzie z życiem. Porwał mojego tatę. Hej, sołtysie, gdzie jest mój tata? Ty, Hulk, twój ojciec nie oddał mi moich lakhów rupii, więc go zabrałem. Synu Hulk, wziąłem 20 lakhów rupii na edukację twojej siostry. Teraz nie mam pieniędzy. Jakkolwiek by było, uratuj mnie, synu. Tato, nie martw się. Jak najszybciej zdobędę pieniądze. Za wszelką cenę cię uratuję. Ale skąd wziąć pieniądze? Jest przecież wujek. Wujku, potrzebuję 20 lakhów rupii. To bardzo pilne. Oddam po jakimś czasie. Dlaczego mam ci dawać pieniądze? Myślisz, że 20 lakhów rośnie na drzewach? Wynoś się stąd. Skąd ja wezmę 20 lakhów? Nawet wujek pokazał swoje prawdziwe oblicze. Nawet praca nic nie da. Słuchajcie, słuchajcie. W sąsiedniej wiosce każdy, kto wygra zapasy, dostanie 1 kror rupii. Co? 1 kror rupii? Muszę wziąć udział. W historii nie było jeszcze mężczyzny, który pokonałby tego grubego zapaśnika. Jeśli w tej wiosce jest jakiś prawdziwy mężczyzna, to ja go pokonam. Jeśli ktoś ma odwagę, niech spróbuje mnie pokonać. A więc zaczyna się pojedynek zapaśniczy między Hulkiem a Motu Palwanem. Kto wygra, dostanie 1 kror rupii. Co? 1 kror rupii? Muszę wziąć udział. W historii nie było jeszcze mężczyzny, który pokonałby tego grubego zapaśnika. Jeśli w tej wiosce jest jakiś prawdziwy mężczyzna, to ja go pokonam. Jeśli ktoś ma odwagę, niech spróbuje mnie pokonać. A więc zaczyna się pojedynek zapaśniczy między Hulkiem a Motu Palwanem. Kto wygra, dostanie 1 kror rupii. Przyjaciele, teraz bardzo was potrzebuję. Muszę wygrać ten mecz i uratować mojego tatę. Dlatego proszę, polubcie ten film i zasubskrybujcie kanał. To doda mi siły. Hulk, pokonam cię jednym ruchem. Przyjaciele, subskrybujcie proszę. Pokonam tego grubasa. I tak, przyjaciele, Hulk wygrał te zapasy i zdobył 1 kror rupii. Hej, sołtysie, masz tu swoje lakhe. Teraz wypuść mojego tatę z szacunkiem, bo inaczej cię zniszczę. Synu Hulk, dziś uratowałeś mi życie. Tato, kiedy chodzi o ciebie, mogę walczyć z całym światem.